R P A to skrót od Robotic Process Automation, czyli robotyka biurowa. Nie są to takie typowe roboty humanoidalne, jakie sobie wyobrażamy, tylko jest to oprogramowanie, które zastępuje użytkownika w jego codziennej pracy w systemach komputerowych. Jest to oprogramowanie, które ma własną tożsamość, własną, y, własnego użytkownika, y, hasło do dostępu do systemu i może wykonywać i może zastępować pracę użytkownika na klawiaturze i pracę, y, użytkownika myszką. E, Okazuje się, że ponad siedemdziesiąt pięć procent czynności biurowych, które wykonujemy, to czynności powtarzalne, nudne, monotonne, które doskonale te roboty mogą zastąpić, tym samym zwiększając satysfakcję pracy i zwiększając zaangażowanie pracowników. Robot R P A, jak już wspomniałem, posiada własną, własną tożsamość w systemach, czyli uzyskuje dostęp do systemu tak samo jak użytkownik. Ma dostęp do poczty elektronicznej, może wypełniać formularze, może kopiować załączniki, może rozpoznawać pismo w załącznikach, czyli może być zastosowany wszędzie tam, gdzie te powtarzalne czynności, powtarzalne prace są wykonywane. Mamy tutaj na, na myśli na przykład generowanie raportów, księgowanie dokumentów, rozliczanie delegacji, tego typu czynności, których nikt nie chce wykonywać, a roboty świetnie sobie z tym radzą.